Hej, siemanko, z tej strony Franek, zostawcie łapę w górę, subika, dzwoneczek, żeby być na bieżąco, żeby nie przegapić żadnego odcinka na moim kanale Franek Gra w Gry. Wpadajcie na nasze inne kanały, jak Dixie Freaks, Wulkaniacka Życia. Dzisiaj, jak w poprzednim odcinku, zakończyliśmy film na Wielkim Porcie. I dzisiaj kupimy to. To będą normalnie statki atakować naszych wrogów. A, to jest ten, ludzie, poczekaj. Ja muszę wam kliknąć. Guzik. Ruszajcie. Ale będę mieć podwójną kasę. Ta podwójna kasa, bo tutaj mamy statek. A tu niedawno wybudowałem sobie snajperów. Jak nie widzieliście, to macie. No. No, no to. Ej, znowu! To znowu mam ten. A nie, nie zdobyłem środka. <gasps> I tam są. Tam ktoś jest. Tutaj im oczywiście pomożemy nas. Nasim pomożemy im. Tamci, co tam są, to jakieś nubki. Totalne. Jeszcze im tam tą armatę damy. O Boże. Ej! Mam środek. No to po co ja tą armatę? Zużyłem sobie tylko armatę. Uhuhu. Zużyłem sobie tylko armatę. A, tu już spada armata. I zużyłem ją tylko. Co to jest? <gasps> Stać mnie na pierwszą łódź, która będzie atakować przeciwników. W którą to stronę? To w tą? Nie w tą. Dobra. O mój Boże, jestem tak podsteć, jak to się tam mówi, bo kupimy sobie pierwszą łódź z karabinami. Ej, co to tam było do kupienia? Ej, tu jeszcze mi się wydawało, że tu jeszcze coś kupimy. O, na razie tylko słaba. Poczekajcie chwilę, poczekajcie chwilę, moi drodzy. <gasps> Czy my właśnie straciliśmy środek? Nie, no co wy. Nigdy. Ej, nie, nie, no mi się ta gra już nudzi. Cały czas wygrywamy pierwsze miejsce. Co jest grane, nie? Dobra, mam dwa razy kasę. Idę skupować więcej łodzi. Bo wczoraj wybudowałem takie miejsce na łodzie. O to. I co tu mamy? Co? Ile to kosztuje? Czy To se kupię. Uuu, już lepsza jest ta łódź. Tu jest ta łódź. Dobra, teraz nawet możemy zrespawnować tą armię, ale to nic nam nie da. To jest najgorsze, że to nic nam nie da. To nic nam nie da i tak wygramy. O, tam idzie nasza ta łódź. Halo? Halo, łodzio, co jest tam? Dobra, kolejnego snajpera zaraz kupimy. Co to jest? Serio, drabina? Niepotrzebna żadna drabina. Tam mamy most. Nawet ja wiem, do czego jest ten most. Dobra, damy na przykład o tą kosmiczną twarz z nubką. I damy im, moi drodzy, słuchawki. I jak oni, drodzy, będą wyglądać? No słuchawki im dałem przecież. A dobra. Dobra, mnie to nie obchodzi. Mamy O mój Boże. Poczekaj, czy tam nie możemy. O, ile my już zbiliśmy kasy? Dobra, zaraz będziemy mogli to kupić, bo mamy podwójną kasę zaraz. Dobra, idziemy. Ja nie mogę. Takie nuby. Takie nuby. Takie nuby. Takie nuby. A nie to. To nasze, to jeszcze lepiej. Ja nie mogę. Dobra, czy ja to kupiłem? Co? 2 miliony tego potrzeba, no to ja tego nie kupię. Ja muszę kasę wymieniać specjalnie. Ja nie mogę. Poczekajcie, gdzie to było to? O, tu jest. Nie. Gdzie to jest? Poczekajcie, bo ja jeszcze muszę nie kapię, gdzie jest. Co to jest w ogóle? Co ja tu kupuję? Co to jest? I założymy to. I co to jest?
Czy to snajperom naszym dało? Nie. To czym to dało? Komu? Ja nie wiem, dobra. Serio, nie wiem, dobra. Tu mamy wszystko, ja nie mogę. Mi się ta gra nudzi, serio. Dobra, tu. Ej, nie wiem, co to dało, ale okej. Aha. Okej, okej. Znowu przyjęliśmy środek, ja nie mogę. Co to jest? Dobra, mamy tu prawie wszystko. Ej, co ja tu jeszcze ominąłem? Ludy, ludy. Muszę tu wszystko kupić. Co wy myśleliście? <gasps> Ile ja mam forsy? Ja tu wszystko muszę kupić. Sorry, ale serii muszę to wszystko kupić. Tu jest coś. Tu jest coś. Tu jest coś. Tu jest coś. Tu jest to coś. Co to jest w ogóle? Co to dało? Ej, nie wiem. Znowu coś, co nie wiem, co daje. Czy to daje kolor lampy? Nie, to nie daje kolor lampy. Nie, serio nie daje. Nie wiem, o co w tym chodzi wszystkim. Tu, co mamy tu? Aha, to wszystko mamy, nie? No, to wszystko mamy, ten cały budynek. Dobra, zaraz sobie kupię. Mam milion. Milion kasy, czajcie to? Milion kasy mam. Say what? Dobra. Ile to kosztuje? Ile? Ja stąd idę. Ja nie mogę na to patrzeć, ile to kosztuje. XD. No dobra, idziemy sobie tu. Może tu jest coś fajnego, jakby. No chyba. Dobra, idziemy sobie windą. Zjeżdżamy do naszego bunkru. Dajemy największą. Ile ona będzie lecieć, to ja nie wiem. To ja nie wiem. Słuchajcie, puścimy dla takiego upewnienia tylko, nie? A pewnie na środku nikogo nie ma, ale może takie upewnienie to by sobie trzeba robić, no. Dobra. Czy to jest ten budynek? Nie, to nie jest ten budynek. A nie, to jest.
Uuu, na szybko. O, na szybko. Ale pff. Co to jest? To dało nas nubom nawet. O, znowu przejęliśmy środek. Fajnie. Ej, dobra, ludzie, bo jakby tu zaraz nasza rakieta wielka spada. Więc możecie się odsunąć. Możecie się odsunąć, bo tu nasza rakieta zaraz spada. Więc dla was chyba trochę nie będzie ciekawe. No, więc odsuńć. No, już tam leci, ale wielkie, okrągły, Boże. Ej, to jest... Dobra, nie wiem, czy to doleciało, czy no. Znowu mam... Ile? Ile? Co jest, kurczę, mola? Ile ja teraz kasy będę zarobił? Ej, serio, to jest niepoważne. Niepoważne to jest. To musimy zrobić. Bo to brzydko wygląda. Wiedziałem, ja po prostu wiedziałem, że to tak się stanie. I tak się stanęło właśnie. Ja mam tyle kasy, że naprawdę. Nikt ze mną nie wygra. Zobacz, kolejne dwa razy kons. Dwa razy kons kolejne. Tu idę to kupić. To idę tu kupić. O tak. Kupimy co po prostu napadnie, no. Tak, tak. To całe zaraz zrobimy, no. To uwaga, ja na waszych oczach to wszystko zrobię. Przecież my mamy tyle tych punktów, tyle kasy. Zobaczcie, to w ogóle mi nic nie odejmuje. Czajcie to? Cały czas mam tyle samo. Nawet statua mi nic nie dała. Co jest? Muszę iść tutaj do góry, bo tu jest ten. Tu jest wejście. A nie, tu jest dopiero, kupię to wejście. Tak, to jest dopiero przyszłość, a teraz już teraźniejszość. Dobra, kupimy tu kolejną drabinę. Mi nic nie... Nie no, 1000 mi odejmało. Więc niech wam będzie, no 1000 mi odejmało. Ale to nieważne. To nieważne. Ej, głowę mu kupuję. Uwaga. Już to kupiłem. Miecz mu kupiłem w łapę. I poczekajcie, muszę tędy tak przejść tu. O, dobra, zeszło. Kolejne tu kupimy.
No i zrobiono to wszystko, no. No i zrobiono. Mi żadną kasę nie odejmą. Ej, nawet punktów mi nie odejmą. O, po co to fajne, no. Teraz łodzie idziemy kupić. I jakie tylko chcemy będziemy kupić. No, no nie, zaraz będę mieć 1 złoty, no. No bo te łodzie to będą zaraz milion kosztować. A ja akurat mam milion, więc tak nie za fajne. Idę tu kolejną łódź kupić. Ja już tyle wydałem, no. Ale ja mam mało już. Ile to... A, to zaraz to będę mieć. Ja nie mogę. Ja będę mieć zaraz całą łódź kolejną. Dobra, to zaraz tu sobie przyjdę. Teraz idę snajperów robić. Gdzie są ci snajperowie? Tu jeszcze powinien być wroga. No nie, chyba tak nie. Czy ja zaraz ukończę całą tą mapę? Serio? Serio? Ja mam tyle tych punktów, że się nie da wyobrazić. Co to jest? Naprawdę nie da się tego wyobrazić. Ja nie wiem, co jest tu mam kupować. Nie wiem, co ja mam kupować, słuchajcie. Co ja dopiero 13 minut nagrywam. Co to jest? Nie mogę tego kupić. O, ludzie. Pierwsza rzecz, której nie mogę kupić. Kolejny kupuję tu coś. Co kupiłem? Jakąś nową łódź. Nowa łódź. Respawnujemy armię. Ja nie mogę, to się nie opłaca ze mną walczyć. Na serio. To się znowu wygram. Ja zaraz znowu wygram. No, no. To jest straszne. Mi się nie chce tego wyobrażać. Dobra, czekamy se na milion złotych. Milion. Ej, ja zaraz serio... Nie no, ja cały czas mam na początku takie cały czas denerwowałem, że cały czas nie umiem być pierwszy, być ten na środku. A teraz to ja mam to na luzaku, w małym palcu ja to mam. Dobra. Musimy coś kupić. Ja tylko chcę coś, co jest bardzo drogie. No serio. Czy tu coś jest drogiego? Please. Please. Ja chcę tu coś mieć drogie. Też chcę mieć coś drogiego. Proszę. Proszę, będę już ładnie mówić. To ładnie mówić, proszę. Tylko dajcie mi coś, co jest drogie. Bardzo drogie, znaczy już mam pełno takich rzeczy. Dobra, zaraz dobijemy milion. I wtedy idziemy tam kupić tą łódź kolejną.
To tyle kosztuje, że ja naprawdę. Że naprawdę. Ej, ten gość jest... Nie no, ja idę tam do niego, to jest zlagowany typol. Ej, gostek. Jak tam? Dobrze się żyje? Jak tam, gostek? Ej, dobrze się żyje? Halo, żyjesz? Nie no, chyba nie żyje, słuchajcie. Aha, Marian, umarłeś, serio, w takim momencie, Marian, umarłeś. I serio się poryczałem. Ej, dobra, jakby właśnie chciałem włączyć kamerkę, ale ja się poryczałem. Znaczy ja umiem udawać, że ryczę. Napiszcie w komentarzu takie coś głupie, czy umiecie udawać, że <laughs> ryczycie. Dobra, my jesteśmy prosami. Halo, Katar. Ej, ja zaraz na tą łódź mnie stać. O Boże, to tam pędzę. Pędzę, pędzę tam. Gdzie jest ta łódź? Gdzie tą łódź kupić? Ludzie, gdzie jest ta łódź? Tu jest. Ja nie mam speeda. To ja muszę tę speedę wziąć. Wtedy to będzie się żyło. Tu jest ten speed. Dobra, szybko, tak. Teraz to można szybko kupić. Dobra, idziemy stąd. Okej. Szybko idziemy tu. Łódź se kupimy. Co mi się wydaje, czy tu coś będzie do kupienia? Nie. Szkoda. Ej, co to? Teraz dopiero to zauważyłem, że tu jest takie coś. Dobra. Tu nam helikoptery się respią. Wszystko wiem. Ile ja mam? 2000 już, okej. Jakby ja chcę więcej pomieszczeń. Czekajcie, muszę zobaczyć. Ej, co? To ja muszę 2 miliony uzbierać i na to będziemy stać. Na ostatni czołg. To jest najdroższy na całym świecie. Więc to będzie najlepszy czołg świata, czajcie to. Ej, dobra, ja idę na środek, bo ja idę do innych ludzi obserwować, co się tam u innych dzieje, bo mi się tu nudzi.
Dobra, szybko idziemy sobie. Pyk, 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 ale mi nogi zapierdzielają. <laughs> Dobra, czy tu się da wejść? Nie, tu się nie da. Ej, mogę zrobić takie oszustwo? Nie, nie da się, dobra. Musimy szybko iść do kogoś. Takiego prosa, totalnego takiego prosa. Kto jest takim mega prosem. Prosem. Ten to knubek. Ten to, uuu, nawet spoko, nawet spoko. Tamten to w ogóle nic nie wypuszcza. Uuu, on ma fajne. Idę mu zobaczyć. Teraz do tego nuba pójdę po prostu. Ja chyba się zżygam tam. W sumie w jednej części. Uuu, on tak samo się rozbudował już jak ja. Lubię go. Lubię go, lubię go, jej. On, co on? On tu jest. Hej! <gasps> Co? On to kupił? Co to jest, gostek? Powiedz. To jest to. To jest to mega czołg, dobra, elo. Elo, gostek. Okej. Zaraz to kupię. Za milion. Co to? Tego jeszcze nie ma. Nie, serio, bo on nic nie ma. Ej, co on ma tak samo jak ja wszystko? Dobra, kumplami jesteśmy, elo. Ej, on ma też to wszystko. A nie, on nie ma tego miecza do góry tam. Pff, nic cię nie lubię, stary. Nie lubię cię już. Czekajcie, on nie ma tego kupionego. Serio. Jakiś nienormalny on jest. Ej, dawaj, puszczaj, balony chcę. Chcę polecać w dal. Dobra. Ej, fajnie było, abym mógł usiąść na ten. Nie, ja chciałem spać, a nie. Dobra, mamy milion. Idę ten czołg, kozacki czołg kupić. Czemu on tego czołgu nie ten? On ma tyle rzeczy. On ma te słabiaki cały czas. Co jest grane, no? Idę do mojego. Które to moje? Aha, tam jest. Tu są moja armia, ludzie. Ten tak rozbudowany. W głowie się nikomu nie mieści. Dobra. Sorry. Ile ja nagrywam? 21 minut, zaraz kończymy, ludzie. Tylko idę to kupić i wtedy kończymy, ludzie. No.
Dobra, szybko, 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 szybko. Gdzie to jest? Gdzie to jest? Poczekaj, zapomniałem. Aha, tu. Szybko to kupujemy. Boom. Nie, to nie to. Dobra, nie. Które to było? To? Nie. Poczekajcie, które to było? Co to w ogóle było? Do cholery. Co jest? <gasps> Ja nic nie wiem. Co to ja kupuję jakieś drabiny? Co jest? Co jest? Ja nie mogę pomocy, ja zagubiłem się, nie wiem, gdzie to było. Co to w ogóle było? Ej, serio tyle zbierałem na nic. Ja nie mogę, no. Na co ja tak zbierałem? <gasps> Na co ja tak zbierałem? Uuu, na co? No ja nie wiem, no. Kompletnie nie wiem, na co ja tak zbierałem. Każdy budynek tu popatrz. Tu coś kupiłem w ogóle. Dobra, no ja nie wiem, na co ja tak zbierałem pomocy. Jestem zagubiony. Zagubiony jestem. Na co ja tak zbierałem? Dobra, widzimy się, jak się dowiem. Dobra, słuchajcie, już wiem, na co ja tak zbierałem. Na to. Nie na to. No to na to. A! Dobra, kupiłem jakąś łódź fajną. Dobra, żegnam się z wami.